Wszystko we wszechświecie jest połączone przez tak zwane pola morfogenetyczne. To niewidzialne pola informacyjne, które przechowują wzorce dla wszystkiego, co istnieje od komórek w Twoim ciele po Twoje myśli i przekonania. Działają jak kosmiczna pamięć, która kształtuje naszą rzeczywistość, wpływając na samopoczucie i potencjał. Zrozumienie ich działania to klucz do zmiany. A co, jeśli powiem Ci, że istnieje technologia zdolna odczytywać te pola i z nimi pracować? To właśnie robi Kwantek. Na podstawie Twojego zdjęcia, które jest unikalnym rezonatorem energetycznym, niczym odcisk palca Twojej energii, Kwantek analizuje Twoje pole informacyjne. Identyfikuje ukryte blokady, dysharmonie i nieświadome wzorce, które mogą Cię ograniczać, często bez Twojej wiedzy. Gdy Kwantek zidentyfikuje te obszary, wysyła z powrotem harmonizujące częstotliwości, które pomagają Twojemu systemowi wrócić do naturalnej równowagi i zdrowia. Co to może dać? Spokój umysłu, uwolnienie od starych, negatywnych wzorców, więcej energii i poczucie, że w końcu płyniesz z prądem życia, a nie pod prąd. To szansa na głęboką transformację, obejmującą terapię młodości, psychosomatyczne, na miłość, na depresję oraz ogólne wzmocnienie. Nazywam się Beata Dróżdż i od lat, jako masażystka, naturopata, terapeutka kwantowa, mistrzyni reiki i bioenergoterapeutka, pomagam ludziom odzyskać wewnętrzną harmonię i pełnię życia dzięki tej niezwykłej technologii Kwantek. Jeśli czujesz, że to czas na Twoją transformację, chcesz dowiedzieć się więcej o możliwościach terapii lub rozpocząć swoją drogę do równowagi, zapraszam Cię serdecznie na moją stronę concept quantum kropka p l. Możesz nas odwiedzić w Sosnowcu lub skontaktować się telefonicznie pod numerem pięć trzy siedem dwa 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 jeden siedem siedem. Czekamy na Ciebie od wtorku do piątku.